Witajcie, Ukraina, Rosja, konflikt jest w dalszym ciągu w toku, a my dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak zrobić, żeby nasze kieszenie stały się naprawdę, naprawdę solidnie pęczyste, ze względu na to, że zrozumienie tego konfliktu oznacza to, że możecie zainwestować pieniądze tak, żeby na tym zarobić. Oczywiście rozumiem ból, rozumiem cierpienie, a sytuacja jest jaka jest, ale to nagranie nie jest o tym, jak rosyjscy żołnierze zachowują się względem Ukraińców. To nagranie jest o tym, jak wy możecie na tym zyskać, zarobić pieniądze, a więc zapraszam. Pierwsza zasadnicza kwestia. Ukraina, moi drodzy, ma zasoby naturalne, ma zasoby naturalne w Doniecku, w Ługańsku, czyli właśnie tam, gdzie Rosja sobie życzy e, independence, niepodległości tych republik. E, no to chyba już teraz wiecie, dlaczego akurat tych dwóch, a nie reszty. E, naturalnie cała Ukraina jest jednym wielkim spichlerzem zboża. E, czwarty eksporter e, kukurydzy na świecie, masa pszenicy, masa żyta i tak dalej, i tak dalej. Więc jeszcze raz, jeżeli, nie, <laughs> jeżeli nie interesuje was ta kwestia w ogóle, co mnie tam Ukraina, co mnie tam Rosja i tak dalej, no, co mnie to obchodzi? No to zapewniam was, że jeszcze raz, geopolityka was obchodzi, bo odczujecie to w cenach pieczywa, odczujecie to w przeciągu najbliższych miesięcy, a jeżeli konflikt będzie się utrzymywał i ci rolnicy, farmerzy, gospodarze nie obsadzą tych pól i nie będzie zbiorów w tym roku, to będzie katastrofa humanitarna związana z głodem. Jak wielka będzie to katastrofa, ciężko jest to w ogóle nawet oceniać czy przewidywać. W poprzednim nagraniu mówiłem o tym, że właśnie dlatego warto zainwestować w pszenicę. Inwestowanie jest proste, ok? Nie gryzie. Zakłada się konto online, wybiera się kierunek marketu, góra albo dół, czyli long albo short w przypadku pszenicy, czyli wheat, rye, corn. Generalnie proponuję górę i nie mówię, że do końca tego roku, to wszystko zależy od czasu trwania tego konfliktu, ale zarobicie konkretnie. Co zresztą? Co się będzie działo z marketem, jeżeli ta wojna będzie kontynuowana? Więc tak, Ukraina dysponuje generalnie złożami na poziomie ośmiu bilionów dolarów. Wartość ich złóż żelaza, tytana, tytanu, uranu, palladu, manganu, a, <laughs> o, o ołowiu nie musimy mówić, ale, ale jest cała masa metali ziem rzadkich, które są niezbędne w różnych gałęziach prze-, przemysłu.
Niewydobywanie tych złóż, a właściwie samo to bogactwo, no, kusi te, te przeróżne państwa. Powinno to kusić również państwo polskie, bo my jako Polacy w tej chwili powinniśmy się zająć kulturalnym rozbiorem Ukrainy, taka jest moja opinia, i odzyskać chociażby nasz Lwów, to co należało wcześniej do nas. A taka jest historia, czy to wam się podoba, czy nie. Powinniśmy zadbać o nasz Lwów, tak, dogadać się z nimi, zagwarantować im naturalnie bezpieczeństwo, ale odebrać nasze ziemię, które zostały nam zagrabione. Taka jest moja opinia. Ale ten materiał jest o inwestycji, więc pszenica jeszcze raz w górę. Co do reszty. Oficjalnie uran nie jest... Inaczej, uran nie jest oficjalnie... Jakby to powiedzieć, oceniany, czy wyceniany, czy nie można w niego inwestować w taki sposób typowo naturalny, normalny. Natomiast te ceny uranu zaczynają też lecieć do góry. Co się dalej dzieje na przykład z litem? Nie wiem, czy słyszeliście o licie. Pewnie słyszeliście o licie, ale London Stock, Stock Exchange zawiesił notowania litu. Rosja gra z Chinami w te same karty, czyli pomału zaczynają dbać o to, żeby przykręcić na tą śrubkę, tak troszeczkę, tak niedużo, tak troszeczkę, ale przykręcą, przykręcą ją po maksie, więc te wszelkie notowania metali ziem rzadkich będą leciały w górę, czy to nam się podoba, czy nie. Co to oznacza dla nas? Bo oczywiście już słyszałem, geopolityka nie ma dla nas żadnego wpływu, bla, bla, bla. Okej, okay. Zapłacimy więcej za komputery, zapłacimy za, więcej za wszystko, co jest związane z półprzewodnikami, czyli również telefonami komórkowymi, tymi do Instagrama i Facebooka, prawda? E, także e, warto, w moim mniemaniu warto zwracać na to, na to uwagę. Jeszcze raz, pszenica do góry, e, zboża do góry. E, natomiast jeżeli chodzi o ropę naftową, no cóż, e, ten kurs, jak widzieliście, pikuje raz w górę, raz w dół. Ja głęboko wierzę w to, że do końca roku ropa będzie kosztowała mniej więcej sto pięćdziesiąt dolarów za baryłkę. E, Dlaczego? Przede wszystkim dlatego też, że te wszelkie certyfikaty energetyczne, czyli totalne, totalnie irracjonalne instrumenty, które Unia Europejska narzuciła swoim krajom, że muszą z nich korzystać, no bo one są takie fajne, są świetne. No tak, są fajne i są świetne, ale w czasach tego kryzysu to się może zakończyć totalną katastrofą, więc ceny energii jeszcze raz, góra. Na razie, trzymajcie się, hej.